I w powtórce z rozrywki będziemy mieli element taki związany z przeglądem kabaretów Paka, z tym, że to nagranie sprzed lat 10 z Paki, sketch kabaretu Koń Polski. Będzie też radiokanał monolog Jacka Marii Hohensee w wykonaniu Andrzeja Fedorowicza i piosenka Jacka Kleyffa i Orkiestry na zdrowie. To wszystko, co do dzisiejszej powtórki z rozrywki wybrał Andrzej Zakrzewski.
Stefan? Kurczę, kopę lat. No, jak się cieszę, że cię widzę, no. Opowiadaj, co u ciebie?
No, na bezrobociu jestem.
Jak się cieszę, że cię widzę. A mi się powiodło. Wiesz, ile płacę podatku dochodowego?
Rocznie?
Miesięcznie.
A na czym się dorobiłeś?
No, śledzią flaki pruję, zalewam keczupem i wysyłam do rybnika. No ale opowiadaj, no co u ciebie, jak mieszkasz?
Z rodzicami, wiesz, w takiej kawalerce.
Jak się cieszę, <laughs> że cię widzę. Ja rozumiesz, wybudowałem sobie taki malutki domek, 700 metrów kwadratowych, z ogródkiem, na ogródku basen dla psa.
Głęboki?
Płytki, żeby się pies nie utopił, bo obciążony medalami.
A,
No ale ten, <laughs> opowiada, czym jeździsz?
czwórką.
Golfem czwórką?
Nie, autobusem.
Aha, jak się cieszę, że cię widzę. A ja kupiłem sobie taką landarę, rozumiesz, Toyota. Co za potwór, słuchaj, stary. Jak ruszam spod domu, to mi Polbruk wyrywa, wiesz. Taka maszyna. A ty w ogóle za kółkiem nic w ogóle?
A nie, miałem Trabanta. Ale się spalił.
Co, wypadek miałeś?
Nie, stałem na przejeździe, pociąg jechał, iskra poszła i po samochodzie.
Jak się cieszę, <laughs> że cię widzę. A ty w ogóle taki w ogóle się chudasek zrobiłeś. Bo ty grubasek byłeś, no. A mi taka świnia wyskoczyła, no. Od satelity. 79 programów, orzeszki, no. A ty ile masz programów?
Dwójka mi śnieży, wiesz?
Jak się cieszę, <laughs> że cię widzę. A jak tam z dziewczynami? Miałeś taką najładniejszą w klasie? To...
Odeszło.
Jak się cieszę, <laughs> że cię widzę. A za mną baby szaleją. Dwie kochanki mam. Jedną białą, drugą czarną. Jedną na dzień, drugą na noc. No. A zdrówko jak?
Zawał miałem.
<sighs> Że cię widzę. A ja, rozumiesz, piję, palę, żrę mięcho, wszystko, stary. No mówię cię, co?
No co wy myślicie, że co, kurczę, że ile mam czekać, no? Normalnie bierz chłopaków, pakujcie ten statek i jedzie. Gdzie wy jesteście? W Panamie? To wyście oszaleli? To nie wiem, co wy zrobicie. To pakujcie ten statek do samolotu, jutro macie być w Hamburgu. Ja mam cały dok wynajęty na jutro. No, poczekaj chwilę. Poczekaj chwilę. Chłopaki?
No przecież to Zyga jest.
No kopę lat! No, jak się cieszę, że was widzę! A ja, wiecie, właśnie miałem lecieć moim samolotem do Warszawy na zebranie Business Center Club, ale mi się samolot zepsuł. I teraz muszę się tłuc tym Cadillaciem. A tu ktoś przejazd zastawił. Nie wiecie, czy to złom tam stoi? Taka czerwona Toyota, Landara straszna, taka to... Ze 12 lat ma rdza żre, aż tu słychać to.
No, moja.
Jak się cieszę, że cię widzę. A co tu tak śledziami śmierdzi?
A to, wiesz, Stefan ma przetwórnię.
Nie powiodło mu się. <laughs> Jak się cieszę, że was widzę. Tak, a ja zmęczony jestem trochę, bo sam muszę prowadzić mojego Cadillaca. Bo w moim Cadillacu z basenu rekin wyskoczył i kierowcę zeżarł. Bo mi się miejsce pracy zwolniło. <laughs> Etat mam wolny teraz jeden, tak. Zabrałbym was ze sobą do Warszawy na zebranie Business Center, ale was nie wpuszczą.
Czemu?
Kart wstępu nie macie, jak się cieszę, że was widzę. Strasznie się spieszę, muszę lecieć, ale koniecznie musimy się spotkać kiedyś. Pogadać trochę, wypić, pochwalić, nie? A teraz to lecę. Cieszę się, że was widziałem.
Ale bufon. Ja nie lubię tego nowobogactwa, no. Lecę, bo mam wizytę z psem u dentysty umówioną. Cieszę się, że cię widziałem.
Cześć.
Pany! Pany!
Ja?
Ește rumunești. Daj am.
Jak się cieszę, że cię widzę! <laughs>
Halo? Halo? Jeśli chcesz coś powiedzieć, jeśli w ogóle masz coś do powiedzenia, jeśli chcesz się podzielić z radiosłuchaczami, zadzwoń do nas. Zadzwoń do nas. Zadzwoń do nas. Nasz redakcyjny telefon czeka. Radio kanał dla ciebie. Zadzwoń. No, dzwoń.
Słucham, radiokanał. Jak to nie wie pan, co pan wyrywał? Ciemno było, czy co? W teczce było... <laughs> Ha, a pan myślał, że drugie śniadanie. I co, niejadalne? Dawniej człowiek w delegację pakował do teczki kanapkę i termos, ale wtedy nikt na dworcu się nie czaił, żeby zeżreć mu kanapkę. A czy to jest coś takiego, jakby było otwierane? To może być laptop. Co ma w środku taki laptop? Proszę pana, wiem, że ma baterię. Dysk? Bezwzględnie, proszę pana. <laughs> Może mu wypadł przy tym wyrywaniu w tej szamotaninie. Nie szamotał? Tak, dał sobie wyciągnąć spod pachy i nawet nie gonił? Aha, dzwonił na policję. No, to trochę to trwało. Jakie kartki? A kto w laptopie trzyma kwity, proszę pana, to jakaś zadyma. A co na nich było napisane? Ściśle tajne. O kurcze, na grylu. Trzeba to było od razu wyrzucić, a nie zostawiać w cudzym samochodzie. Wyrywa pan człowiekowi niewinnemu teczkę i idzie pan włamać się drugiemu do samochodu i zostawia pan teczkę w tamtym samochodzie, a do tego wszystkiego nie wie pan, co to jest laptop. Co z pana za złodziej. Jak coś ma okładki, z których po otwarciu wylatują kartki, to może być notes, proszę pana, nie laptop. Pamiętnik osobisty, testy na inteligencję, wszystko. Ściągawki na maturę też. A dlaczego ściągawki? Bo były odpowiedzi? Powinny być pytania i odpowiedzi do wyboru. Dobra odpowiedź oczywiście zaznaczona. A jak tam były pytania, jak pan mówi, przypuszczalne i którą odpowiedź pod jakie należy podstawić pytanie, to nie była matura, tylko jakiś podręcznik. No.
Jak na ten przykład odpowiadać teściowej, żeby nie wywołać konfliktu? Konflikt już pan wywołał. Niech pan znajdzie samochód, gdzie pan to podrzucił i zabierze z powrotem tą cholerną teczkę. Już pan to zrobił, nie? Kurczę na grylu. Jeśli z tej teczki wypadł panu laptop, to pan pomylił pewno samochody. A zresztą bzdury pan mi opowiada, kto w samochodzie zostawia laptopa. Na wabia panu zostawili. Wracaj pan na dworzec, najlepiej w przebraniu, i czatuj pan na tego, co mu wyrwałeś pan teczkę. Kiedyś przecież wróci z delegacji, prawda? I wtedy wciśnij mu pan pod pachę laptopa. Aha, koło się zamknie i nikt niczego nie dojdzie w razie jakiejś afery, prawda?